Witam. E, dzisiaj pokażę podstawki do Beeproga dwa dwa C. Dlaczego one są drogie i ten programator czemu jest tak kosztuje? Po prostu, jeśli mamy, przykładowo na przykładzie tutaj ten T S, T S O P czterdzieści osiem, podstawkę mamy jedną, góra adaptera. I teraz tak, i żebyśmy odczytali pamięci, musimy mieć teraz adaptery dolne. To akurat mam, mam dwa do T S O P czterdzieści osiem, a jeszcze ich chyba jest trzy czy cztery sztuki do różnych pamięci. I teraz tak, cena tej góry kosztuje około sto euro, a te dolne adaptery są po dwadzieścia euro. Dlaczego firma Elnec tak zrobiła? Żeby był szybszy pręd-, szybsza była prędkość odczytu układu, przede wszystkim, ponieważ jak na produkcji jakiś tam układ, jak oni programowali dwu-, czterogigowy, to jest, schodziło się tam przykładowo pół godziny, a oni, a oni wzięli, przyspieszyli ten proces do, tam do pięciu sześciu minut, ponieważ w programatorze nie ma przetwornika cyfrowego, który jest odpowiedzialny za kombinację do odczytu nóżek. Tak sa-, tak jak było na przykładzie Beeproga, Beeproga Plus. A już w Beeprogu dwójce czy w trójce już tego nie ma, tylko jest, tylko są adaptery, które w-, mają swoje, mają swoje odpowiednie nogi i odpowiadają, żeby to było szybciej. Tak jak widzimy tutaj. Mamy jeden adapter tak zrobiony, że tutaj są nogi, a odwrócimy to i, ma, i mamy to samo, tylko odwrócone jakby w lustrze. E, te, te pamięci w-, są wykorzystywane we fleszach, w pamięciach masowych albo w podwójnej płycie, jak jest jedna, jedna jest u góry P C B, e, układ jeden i drugi jest w drugiej. I żeby nie zmieniać numer, e, n-, nóżek, to oni zastosowali drugi układ, żeby go zdublował się. I dlatego te adaptery są drogie. Po pierwsze, ten jest najdroższy, a później te podstawki są w cenie tam osiemdziesięciu złotych na złotówki. Także to nie jest jakiś koszt bardzo duży, ale ułatwiający programowanie. No i jeszcze jedna rzecz. Firma Elnec się zabezpieczyła przed kopiowaniem tych adapterów. Tutaj mamy pamięć E P ROM. Klucz sprzętowy, czyli jak programator nie wykryje tego adaptera i tego prawidłowego po wymia-, e, po wyborze w programie, czyli on nam nie odczyta pa-, żadnego układu. Musi być adapter dedykowany według programu do danego układu i on wtedy jeszcze sobie sprawdza, czy jest ten układ zgodny z E P ROM-em I czy klucze wszystkie pasują. Zabezpieczyli się przed kopiowaniem przez, Chiń, przez Chińczyków. I dlatego jeśli chodzi o, serwi-, o serwis, używanie w serwisie tego programatora to jest z jednej strony jest drogi, a z drugiej strony jest niezawodny. Oczywiście mowa o, o pamięciach, o układach flash, procesorach niezabezpieczonych, bo w motoryzacji trzeba pamiętać, że są układy zabezpieczone, typu czy Motorola H C dziewięćset dwanaście czy H C zero osiem. I tym programatorem Beeprog sobie już nie odczytamy układów zabezpieczonych, tylko układy niezabezpieczone. Oczywiście Beeprog posiada przy programowaniu seryjnym, tak jak to jest na liniach, żeby upalał nogę i zabezpieczał procesor przed odczytem. Ale programatory do odczytu układów to jest, to jest po prostu inna bajka do układów zabezpieczonych. Także, że nie mylić programatora, który kosztuje tam pięć sześć tysięcy, że im się wszystko zrobi, z nim się zrobi układy, które są niezabezpieczone, jeśli chodzi o wykorzystanie to w motoryzacji. Ale generalnie programator od pierwszego Beeproga, którego używałem, później plusa, później teraz dwa C, to jest to samo.